Nie.
Tak.
Nie. Cała ty mama i taty tata.
Mhm.
My tu smażymy.
Smażymy.
Dobrze tata trzymam.
Chcesz kiełbaski, yy, keczupku, czy nie?
Mm, tak.
Tam.
Nie chcę tego.
Tego ci nie daję.
Czekaj, No pokrój.
Jednak. Dobrze.
Bardzo mam za duże.
Ale będzie pyszna.
Pierwsza kiełbaska.
Nie tak. Tak.
Ale mama kroi w ten sposób, misiu.
Tak.
Pokroić ci na mniejsze kawałeczki.
Tylko musisz uważać, bo może być gorąca.
Może być gorąca w środku. Mm. Kocham ogniskową kiełbasę.
Jak?
Pyszne. To nic, no. Brudniutki jesteś. Mm.
Dobrze, też idę jeść.
Tak.
Tam włożyłem.
Mikołaj, powiesz wszystkim, gdzie jedziemy?
Na rowery!
W końcu, co?
Tak, nasza pierwsza wycieczka.
Pierwszy raz.
Nie.
Tutaj jest taki trochę rozgardiaż, bo przygotowywał, pompował, smarował.
Światło musimy mieć.
Mhm.
Tak to zrobić ze mną.
Zgadza się.
Musimy włączyć światło.
Jak będzie ciemno, to włączymy.
Zrób szybko. Zagraj.
Ale są ładne, no nie? Jak ich dużo. Nie bój się, myszku.
To to nie włożaj.
No, wtedy widzimy je lepiej, wiesz?
Bardzo dużo jest młodych, no nie?
No, ale patrz, jakie malutkie.
Nie włożaj.
Cześć. Cześć.
Chcesz dotknąć palnika?
Nie.
Wystarczy popatrzeć.
I tam jest krowa taka duża, chodź. Tu jest kucyk, a tam jest krowa. Widzisz? A tu jest kucyk.
Nos. Nos.
Ma wielki nos.
Tak.
No to ty. Na pewno nie ty.
Nie, to dalej.
Ty! Widzę!
Nie ja.
Wiesz, że nie umiesz kłamać?
To dalej. Kłamie, to dalej.
Tak?
To dalej. Kłamie.
<laughs> Ty jesteś jakiś ciemniacz mały, łobuzioro. U nas dzisiaj pizza, oczywiście z naszej książki kucharskiej, ale Krzyś wpadł na brilliant pomysł. To jest jego pizza, pizza taty, pizza mamy i pizza Mikołaja. Dam wam rękę dla porównania. Tu jest raz, tu jest dwa, tu jest trzy. I tak to wygląda, to jest czad pomysł. Wtedy jakby dzielicie ciasto na połowę, a tą jedną połówkę dzielicie na dwie trzecie i jedną trzecią, no nie? I super opcja, no po prostu nasz przepis jest idealnie dla trójki. No bo ja nie zjem całej, tej też nie wiem, czy zjem, ale dzisiaj mamy pizzę z boczniakami, więc jestem strasznie ciekawa, jak będzie smakować. Pachnie cudownie. Mniam. Mikołaj, jak ci smakuje? Powiem tak, po byku nacieszyliśmy się tą pogodą. Raz pojechaliśmy na rowery i nasypało śniegu. Dobrze, że chociaż raz żeśmy pojechali na rowery. Patrzcie, jak tutaj wygląda. Jest, na zewnątrz jest minus siedemset, tu jest mega ciepło w domu, bo się nagrzało od słońca, ale jestem ciekawa, czy u was też nasypało śniegu, bo to jest absurd. Minus dziewięć u nas jest na zewnątrz. Minus dziewięć. Minus dziewięć. Bez jaj. Proszę bardzo. Tak jest świetnie. Z tarasu co prawda zeszło, no ale no nie posiedzisz, nie? Także tak to wygląda. Ja mam bluzkę. Ja mam bluzkę. Lipa totalna, ja już myślałam, że już idzie na wiosnę, a to była taka wiosna, e, e, wersja trial. Ja nie wykupiłam pełnego dostępu. No to mi się skończył, no nie? Więc i z powrotem pizgawica. Ja już myślałam, że pochowam wszystkie płaszcze. Jestem ciekawa, czy jest tutaj ktoś, kto pochował wszystkie płaszcze i o zgrozo wymienił opony w aucie na letnie. Bo myśmy się też nad tym zastanawiali, bo już było tak ciepło. Poszły w ogóle kurtki w kąt, ja już popakowałam część rzeczy, że wyniesiemy je na strych i nasypało znowu śniegu. Jak zobaczyliśmy w poniedziałek rano, co się dzieje, to stwierdziliśmy, że cudownie, że nie mieliśmy czasu jechać wymienić opon. A było już tak ciepło, że czuliśmy, jak te nasze zimówki się niszczą. No, natomiast ostatnio na Instagramie dodawałam wam kleszcza, bo na zewnątrz minus dziewięć, a Lita łapie kleszcze. Jak się okazało, wiele z was ma problem z kleszczami przez cały rok. I pokazałam wam, jak wyjmujemy tego kleszcza. To wzbudziło tyle emocji, że wszyscy się mnie pytali, co to za sprzęt do wyjmowania kleszczy, co jest na tym patyczku, żeby tego kleszcza wyjąć, jak to się robi i tak dalej, no nie?
Ja już kiedyś to dodawałam, no ale teraz grono obserwatorów się mocno poszerzyło i tutaj wyświetla Wam się film, jak wyjmowaliśmy tego kleszcza Alicie, ponieważ złapała go przy oku. Zakupiłam już obroże, bo u nas dobrze sprawdzają się te obroże przeciw kleszczom. Tylko aktualnie nie ma nigdzie Foresto, a znalazłam inne, które mają dobre opinie. Żeby sprawdzić, bo kosztują ułamek ceny Foresto. Foresto zawsze nam się sprawdzało i było ok, ale wracając do kleszcza, linki daję Wam pod spodem. Wracając do kleszcza, sposób jest banalnie prosty, a przy tym niesamowicie bezpieczny, ponieważ te wszystkie sprzęty, pensety i tak dalej do wyrywania tych kleszczy to jest najgłupszy pomysł, jaki można sobie zrobić. Ja jak widzę, że ktoś wyrywa sobie kleszcza, to ja się za głowę łapię i po prostu marzę, proszę, żeby nic mu się nie stało. Ze względu na to, że jak wyrywacie tego kleszcza, to raz, że możecie mu tą dupę ścisnąć, to wszystko to jest w kleszczu. No, to po pierwsze. Po drugie, mogą zostać jego nóżki w środku. I tak trzeba będzie jechać na pogotowie, i tak trzeba będzie jechać na pogotowie. Oprócz tego u psa bardzo ciężko jest zobaczyć, czy tam coś tego kleszcza nie zostało. Trzeba mu policzyć te wszystkie jego nogi i tak dalej, i tak dalej. A nasz sposób jest banalnie prosty i rolka na Instagramie też już wylądowała. Możecie to udostępnić, na przykład tą rolkę, żeby trafiła do waszych znajomych, żeby na przykład dziecku krzywdy nie porobili. Bierzecie zwykły patyczek, namaczacie go delikatnie wodą, ale on nie ma cieknąć z wody, tylko po prostu ma być wilgotny, żeby ta przyczepność była lepsza. Bierzecie dziada za dupkę i go obkręcacie. Sprawdza się też przy takich maleńkich, czarnych kleszczach, wiecie, jeszcze nie wbitych. Normalnie to samo zrobicie, tylko tutaj akurat mamy przykład na już takim nażartym. Synu. Obrzydlistwo. Obkręcacie i kleszczowi, nie wiem, jemu się, temu dziadowi chyba się po prostu w głowie kręci. <laughs> Przez to wykręcanie on wychodzi, po prostu traci przyczepność. To z tym w głowie to się po prostu śmieje. Natomiast traci przyczepność i po prostu wy, wy, wyciągacie żywego kleszcza, nie żadnego spłuconego, rozwalonego, zdrapanego, albo dupę wyrwiecie, a nogi zostaną. Nie. Tutaj on wychodzi wam po prostu sam, po prostu wyłazi, nie odczepia się. I jest to stuprocentowo bezpieczny sposób. Stosujemy go od lat i jeszcze nigdy w życiu nie mieliśmy sytuacji, żeby coś z tego kleszcza zostało albo coś się porobiło złego. Nie, zawsze wychodzi cały kleszcz żywy do, wiecie... Z... Polecam ten sto- sposób stosować u siebie i u waszych zwierzaków, bo też nie ma sytuacji, że jak wyrywacie kleszcza, to czasami pies ma, czy kot, takie gołe placki. Tutaj tego też nie ma absolutnie, nie ma śladu po kleszczu, więc to też jest taki kolejny dobry patent. A ja tutaj, skoro już skończmy temat z kleszczami, Chociaż dziadulstwa, obrzydlistwa, ja po prostu nie mogę tego znieść, nie wiem czym to pryskać. Zastanawiałam się już, czy by... Skończmy temat z kleszczami, ja dalej gadam. Zastanawiałam się, czy by po prostu nie wziąć i nie opryskać z kwasku cytrynowego. Zaczęłam czytać o roślinach, których kleszcze nie cierpią i chyba obsadzę nimi cały ogród, żeby po prostu było bezpiecznie. No to jest po prostu absurd, no nie? Alita nie wychodziła nigdzie poza ogród. Ona tylko pochodziła sobie po ogródku, nie? Jeszcze by the way zamrożonym. I ma kleszcza. To jest po prostu niesamowite. I Krzyś ostatnio mi mówił, bo bardzo często się mówi, że teraz nie ma takich zim i dlatego się te kleszcze nie wymrażają. I ostatnio ktoś na Instagramie dodawał takie teorie, że pamiętacie, jak myśmy byli mali, to bardzo dużo traw się wypalało. To się absolutnie skończyło z wiadomych przyczyn. Wypalając trawy ginie wszystko, co jest w tej trawie i to nie jest okej. Natomiast z racji, że ginie wszystko, co jest w tej trawie, tych kleszczy też było o wiele mniej. I ja tak na początku powiedziałam, że paranoja, no chyba kogoś posrało. A teraz jak nad tym pomyślałam głębiej, no to coś w tym kurde jest chyba. Tego dziadulstwa było mniej, a trawy wypalane były jeszcze nie do, do niedawna. I po prostu jak to się jakby skończyło, tak tych kleszczy jest z roku na rok coraz więcej, bo niestety żadne żyjątko ich chyba nie zżera po prostu. Wiecie, katastrofa jak ze ślimakami. Jestem ciekawa, jaką wy macie opinię na ten temat. Ja bym wolała po prostu kwestię tego wymrażania bardziej poruszyć, bo z tymi wypalanami jestem absolutnie przeciwna, żeby tutaj ktoś nie zrozumiał tego źle, bo, bo to jest niebezpieczne, lekkomyślne i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jak to jest głupie, tak coś w tym chyba było kiedyś, no nie? Że, że jednak myśmy, kurde, po lasach tyle czasu spędzali, jak ja byłam dzieciakiem, że jak ja bym teraz tyle czasu w lesie spędzała, w taki sposób jak spędzałam, gdy byłam dzieciakiem, to ja bym y, wyglądała jak kleszcz woman, nie? Ja bym, ja bym była jednym kleszczem po prostu. No nie wiem, jestem ciekawa, co wy uważacie na ten temat. Jakby nie było, u nas przynajmniej był chyba z, z dobre dwa trzy tygodnie, gdzie były te temperatury bardzo niskie, poniżej zera. To ja się pytam, nie wiem, pół roku ma być minus dwadzieścia, żeby te kleszcze wymrozić. Wydaje mi się, że te skubańce się, się dobrze potrafią zabezpieczyć przed tą zimą i to wymrażanie ich to, to chyba nie to. Wiecie? To chyba nie to. Natomiast, no, jestem ciekawa, co wy uważacie na ten temat. A teraz przychodzę do was, kurde, wcisnęłam sobie za mocno pierścionek, teraz go nie ściągnę, dziada. Yy, przychodzę do was z taką zapowiedzią kolejnego odcinka, ponieważ już, już zaczęłam go tworzyć. Natomiast w tamtym roku dodawałam wam odcinek z samoopalaczami. Takim porównaniem siedmiu samoopalaczy i strasznie Wam się spodobał. On był na drugim kanale, na który Was bardzo serdecznie odsyłam, bo wtedy mieliście przegląd, jak te samoopalacze, to były takie samoopalacze z niższej półki i się sprawdzają, wyglądają, trzymają. Ja je każdy osobno też przetestowałam i Wam taki podsumowujący film zrobiłam.
I w tym roku stwierdziłam, że zrobię identyczny film. Na razie w pierwszej kolejności z tymi samoopalaczami z tańszej półki. Tutaj Wam pokażę, jakie mam. E, tutaj zdradzę rąbka tajemnicy, ale y, cała recenzja będzie na drugim kanale, więc warto przejść, zasubskrybować, obserwować i wiedzieć, co się dzieje na bieżąco, bo trochę to potrwa mimo wszystko. W zależności jak szybko się będą spłukiwać te samoopalacze, ale wiecie, no jak daję recenzję, to ona ma być porządna. Tego, który mam aktualnie na ciele, nie pokażę Wam, bo go tutaj nie mam, ale kupiłam samoopalacze właśnie takie do chyba trzydziestu, może jeden jest droższy, do trzydziestu złotych. I tak, tutaj mam jakiś Dax Sun. Nie będę nic tutaj ściemniać, skusiło mnie opakowanie. No powiedzcie, czy nie jest ładne. Jakbym miała robić opakowania na samoopalacz, to bym zrobiła właśnie takie. Ten zestaw kolorystyczny to jest taki ładny zestaw kolorystyczny, tak patrzę i cieszę się, że go mam. Ale nienawidzę w sprayu y, samoopalaczy, no ale wiem, że niektórzy z Was lubią, więc y, robię taki ogólny test. Drugi samoopalacz, który mam, to z Bielendy i ten kupiłam dlatego, że mam z tego taki balsam rozświetlający i on jest bomba, nie? Uwielbiam go. Jak to poznajduję, to Wam daję linki w opisie. Opis rozwija się w ten sposób, że wystarczy kliknąć na tytuł i tam się Wam wszystko rozwija. Zerkajcie tam, tam naprawdę jest dużo ważnych e, informacji, o które często pytacie, a macie tam odpowiedź od razu. I stwierdziłam, że kupię tą piankę brązującą do ciała. Efekt po jednej aplikacji, naturalny efekt, nie ma tutaj stopniowania opalenizny, jest jak jest. Tutaj mam kolejny, ciemna karnacja, więc e, ten Dax będzie do ciemnej karnacji. Kokomo, kokomo, kokomo. E, I tu już mamy piankę, to jest kolejny. Dove. Bo przy poprzednim odcinku, który dodawałam, bardzo dużo z Was używa Dove. Samoopalacze to były te balsamy takie popularne. Powiem Wam, że ja w życiu nie miałam nic z Dove. To jest pierwsza rzecz z Dove, którą będę miała. No może mydło. Mydło. Moja mama kupowała mydło. Ja rzadko kupuję mydło. Zazwyczaj kupuję w pompce i nie używam mydła. No, o, śmieszne, ale tak, jak coś, to miałam takie mydło z nanosrebrem, tylko to wiecie, do mycia twarzy. Natomiast to jest pierwszy produkt z Dove, wzięłam do średnio ciemny rezultat tej pianki ma być. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. I ostatni, który tutaj mam, to on był właśnie droższy, ale nie wiem, możecie mi doradzić, czy dodawać go do tego testu, czy zrobić taki osobny test z balsamami, których też nienawidzę, bo ja jestem piankowa, nie? Ja kocham pianki, no nie? Fluffy, fluffy. Natomiast to jest Reviewell, Reviewell. Pierwszy raz widzę tą markę, ale jestem strasznie ciekawa, jak to się będzie sprawdzać, bo może akurat, nie wiem, to chyba pachnie samoopalacz, który mam aktualnie na, na y, ciele. No, ale jeżeli macie jakieś y, samoopalacze, które chciałybyście, abym przetestowała w osobnym odcinku, bo ten już jest zamknięty z ilością samoopalaczy, które tutaj mam.
To koniecznie dajcie znać w komentarzu i tam też będę Was widziała, bo kolejny odcinek zrobimy z tymi samoopalaczami z wyższej półki, tymi drogimi. Wiecie, że za samoopalacz płacicie sto do stu pięćdziesięciu złotych, to taki odcinek też zrobimy, bo to boli bardziej. Jak mamy wydać dwadzieścia złotych za samoopalacz, no to no dobra, no najwyżej się nie sprawdzi, nie? A jak mamy wydać sto pięćdziesiąt do stu osiemdziesięciu złotych za samoopalacz, to już się zastanawiamy bardziej i jest przykro, gdy on jest fatalny. A ja miałam taki jeden fatalny. Pani, która go produkuje, zrobiła straszną chryję, natomiast samoopalacz był fatalny, no, no wyrzuciłam go. No dobra, ale nieważne. Kto chce wiedzieć, co to była za chryja, to wie. Kto obserwuje, to też wie. No. I tutaj mam drugą paczkę. A propos samoopalaczy, polecę Wam balsam. To jest moje drugie opakowanie. Patrzcie, jakie dupne, ale drugie. Bielendy i to jest lipidowy balsam silnie regenerujący do ciała. Bo samoopalacze, co pisze na opakowaniu, to pisze na opakowaniu, one lubią wysuszać i warto zadbać o nawilżenie, żeby raz ten samoopalacz wyglądał ładnie, dwa, skóra wyglądała bardzo ładnie, nie było tego efektu ściągnięcia, swędzenia i tak dalej. Ten balsam sprawdza się rewelacyjnie, pachnie takim mango, bardzo świeżo. Zapach, no to, to już jest kwestia indywidualna, natomiast sam balsam jest po prostu petarda. Wchłania się bardzo szybko, bo o to zadajecie mi pytania najczęściej. Wchłania się bardzo szybko, zostawia skórę taką gładką i miękką. Od razu widać, że jest zregenerowana i nawilżona. I to jest chyba jeden z najlepszych balsamów, które miałam. Jeszcze miałam chyba z Flaw taki balsam. Ametyst się nazywał, czy coś takiego, że on tam miał wyciągi z tych jakichś yy, rzeczy i on tak pachnie, że jak ja go gdzieś znajdę, to po prostu muszę go kupić, bo ja uwielbiam zapach tego perfumowanego balsamu. Tu mam tonik, ceramidowy tonik. Ceramidy to złoto, powiem Wam, ceramidy, zaraz do tego dojdę. To kupiłam do testów i on jest w postaci takiego psik-psika. O. Bez zapachu, bez zapachu. O Jezus, już tak, tak mi jest ciepło. Jestem bardzo ciekawa, jak się to będzie sprawdzać, ale ja Wam na Instagramie takie, wiecie, wrzucam. Jak mi się skończy coś, to albo się tutaj pojawia taki projekt Szybki Denko, albo na drugim kanale w postaci y, hubli, czyli trzy hity, trzy buble. Dawno nie było, bo y, dwa razy nagrywałam różne materiały i je zgubiłam. <laughs> Tak, tak, potrafię na telefonie zgubić nagrany materiał, czy tam na aparacie, na ten, albo sobie przez przypadek wyrzucić, bo ja to taka jestem. I a propos ceramidów, kolejny krem i to też z Bielendy, rewelacyjny krem. Skóra jest tak gładka na następny dzień na buzi, po tej całej naszej pielęgnacji, se-, serumach, strutututumach. I to też taki odcinek macie na drugim kanale z naturalnymi rzeczami, których używam z apteki do pielęgnacji twarzy. Natomiast ten krem to złoto. Pokażę Wam, jak on wygląda. To jest taka tubka z pompką i naprawdę świetna seria. I kupiłam sobie jeszcze drugi, ceramidowe serum. Jakby kompatybilne z tym. Otworzę sobie to, bo jeszcze tego nie otwierałam. Wygląda, jakby już ktoś to próbował otworzyć.
Miało być, a ja online zamawiam właśnie, żeby nie było takich sytuacji. I tutaj mamy takie serum, więc jestem ciekawa, jak będzie się sprawdzać taki zestaw. Wzięłam sobie mikrobrazja z tołpy. Ja mam um, taki peeling enzymatyczny z tołpy, jego polecają wszyscy i ja też. To jest świetny peeling. Natomiast tego byłam e, bardzo ciekawa. Chociaż komentarze były różne, od ludzi niesamowicie zachwyconych, wręcz klękajcie nagrody do takich osób, które powiedziały, że to dziadostwo jak cholera. I teraz Wam pokażę, to jest Beauty of Jenseon. Nie wiem, czy znacie tą markę, natomiast to jest takie serum, akurat ja sobie wzięłam w zapasie, bo mam, została mi jedna trzecia poprzedniego, które mam. Postaram się Wam go dodać tutaj w opisie. I ono ma propolis i niacynamid, czyli propolis, który Wam mówiłam, że moja skóra kocha. Ale tutaj ten propolis jest bezbarwny, nie zostawia, to jest tylko taki wyciąg. No i niacynamid, czyli też coś, co moja skóra kocha. I to serum to jest takie złoto, że to nie macie pojęcia. To jak ono odżywia skórę, jak automatycznie następnego dnia od razu widać, że na tej skórze, przynajmniej z moją skórą się niesamowicie uwielbia to serum. I kupiłam go chyba za trzydzieści osiem złotych na promocji, bo ono jest o wiele droższe. Ale jak zobaczyłam, że jest na promce, to ja sobie myślę, ja bierę, bierę. W ogóle bardzo fajna marka, te, te serum, chociaż mają takie dru-, drugie Deep Glow Serum i ono mi się tak nie sprawdziło, nie widzę efektów, no nie? Nakładam i tak, dobra, no nałożyłam, to nałożyłam, to fajnie, że nałożyłam, ale efektów zero, natomiast po tym efekty są wow. No ale to tylko dokumentuje to, że każda skóra lubi coś in-, innego, jednemu sprawdza się to, drugiemu to, ale ja uwielbiam słuchać polecajek innych i testować je na sobie. I często też znajduję coś, co mi się mega sprawdza. No i wydaje mi się, że wiele z Was też takie polecajki lubi. Dobrze. I to tyle w tym odcinku. Tak sobie pogadaliśmy. Ja czasami sobie lubię tak z Wami pogadać. Znaczy sobie pogadać tutaj, a Wy mnie słuchacie. A potem Was spotykam na przykład, nie wiem, wszędzie i wiecie o mnie wszystko. <laughs> Przynajmniej to, co Wam tutaj pokazuję, to jest taka zawsze fajna rozmowa. O, widziałam, że coś tam, jak, jak rozmowa z koleżanką. To jest takie niesamowite. Wiecie, dla mnie jesteście zupełnie obcy, bo ja Was nie widzę, u Was goszczę dzień w dzień właściwie w domach e, i zupełnie inaczej to jest. I ktoś zawsze mnie, cześć Marta i coś tam, a ja już się nauczyłam, jakby automatycznie odpowiadam z taką samą intonacją i tak samo jakbym Was znała, bo ja mam gdzieś tam jakiś taki obraz Was e, po drugiej stronie i zawsze jak spotykam kogoś, to jest mi strasznie miło, jestem tak, właśnie tak sobie wyobrażałam tą osobę po drugiej stronie, także e, fajnie, że podchodzicie, fajnie, że się witacie i to jest niesamowite, niesamowicie miłe. Kiedyś mnie to strasznie stresowało, a teraz sprawia mi tylko i wyłącznie ogromną radość. Tak, jaram się tym strasznie. I w ogóle chcę Wam jeszcze powiedzieć tutaj, będę przypominała, bo y, będę w Warszawie za y, około dwa tygodnie, ponieważ zostałam abasadorką biustowniczek. Biustowniczki to taka akcja, y, dzięki której możecie darmowo zbadać piersi.
To jest takie U S G piersi, nie musicie mieć żadnych skierowań, jest w stu procentach darmowych, nie musicie mieć żadnych przygotowań, no, no nic nie musicie mieć. Po prostu idziecie i się badacie, lekarz robi Wam U S G, jeżeli jest dobrze, to wiecie, że jest dobrze, jeżeli coś by było nie tak, to od razu Was kierują dalej. Jestem super szczęśliwa, że mogę być ambasadorką, a w Warszawie za dwa tygodnie będzie organizowana właśnie taka akcja. Tutaj Wam wyświetlam adres i timing dokładny i bardzo chciałabym tam być, więc mam nadzieję, że spotkam się z Wami właśnie w Warszawie. Jeszcze będę przypominała o tym, ponieważ powiedziałam o tym na samym końcu filmu, nie wiem, czy wszyscy dotrwali, ale mam nadzieję, że ktoś mnie ogląda. Trafiło to do Ciebie i stwierdzi, że to jest tak, to jest, to jest ten znak, że idę. Jakby nie było, U S G to jest dwie, trzy stówki, a tutaj możecie to zrobić zupełnie za darmo, jeżeli nigdy nie robiłaś albo dawno nie robiłaś, albo przydałoby się zrobić je w tym roku, to teraz jest ku temu akcja. Nie trzeba się zapisywać, przychodzicie, obejmuje nas kolejność przyjścia i stanięcia w kolejce. Wszystkie osoby, które są na miejscu, dostają informację, że zostaną przebadane na sto procent i jeżeli na kogoś braknie miejsca, to dostaje informację, że niestety, że nie ma sensu, żeby czekał dalej, bo już lekarz nie zdąży się zbadać. Jest Was masa, ale do tego przyjdę na przykład w kolejnym odcinku. Może macie jakieś pytania, to zadajcie mi je w komentarzu, rozwiniemy ten temat, bo cycki mają być zdrowe, nieważne czy małe, czy duże. Dobra, do zobaczenia. Bye!